Cześć Wam, chciałabym dzisiaj Wam pokazać moich ulubieńców miesiąca maja i będą to, będzie to trochę takie chaotyczne, nie będzie to pogrupowane w żaden sposób. <clears throat> Taki szybki filmik po prostu. Tak, pierwsz, pierwsze rzecz, rzeczy to <clears throat> może pokażę Wam takie pudełeczko. Ja to pudełko trzymam sobie przy łóżku, żeby w razie czego, żebym łatwo mogła sięgnąć po coś, co jest mi zazwyczaj potrzebne. To jest taka opaska na oczy. W dzień czasami jest fajna, jak na przykład komuś przeszkadza zbyt jasne światło w pomieszczeniu. To jest pierwszy taki, <laughs> znaczy w sumie to jest ulubieniec kilku miesięcy, ale tak akurat się w tym filmiku znajdzie. Drugi ulubieniec to jest to jajeczko z E O S. I to jest akurat, <clears throat> zdaje się, cytrynowe czy limonkowe. Bardzo ładnie pachnie, bardzo je lubię, bo ma taki delikatny, przyjemny, kwaskowy posmak i jednocześnie bardzo fajnie natłuszcza nam usta. <clears throat> Więc to jest kolejny ulubieniec tego. Kolejny to jest mój krem do rąk z L'Occitane. To jest akurat, to jest akurat krem z lawendy. Bardzo intensywnie pachnie lawendą. Ja już go pokazuję któryś chyba raz, bo on jest strasznie wydajny i nie mogę go skończyć. Ale jest świetny, bo bardzo szybko się wchłania. Kolejnym ulubieńcem to jest taka pomadka z Nivei. To jest oliwka i lemon, Pure and Natural. Też ją mam dosyć długo, nie mogę jej wykończyć. Ona jest zielona. Właściwie stosuję tak zamiennie sobie te dwie. Potem mm, takie perfumy w takim małym jakby sztyfcie Celebre, takiej kulce właściwie. Uwielbiam ten zapach. Ostatnio stał się moim ulubieńcem. Cały czas, jak tylko um, przestanę go czuć, to zaraz się tym zapachem <laughs> perfumuję, bo mi się tak jakoś podoba. Ja wiem, że niektórzy um, mogą tego, tego zapachu nie lubić, też tam twierdzić, że to jest taki bardziej, nie wiem, dla babci albo coś, ale mi się akurat podoba. I teraz tak, kolejny to jest też z L'Occitane, to jest akurat z piętnastoprocentowym masłem shea. To jest akurat do stóp krem. No i kolejny krem do stóp, którego też jeszcze nie mogę skończyć, to jest ten Gehwol na spękane stopy. Ten jest bardzo tłusty, bardzo długo się wchłania, ten bardzo szybko się wchłania, ma <clears throat> bardziej lekką konsystencję. Także to by było całe moje podręczne pudełko.
Żebym nie musiała wstawać i po to chodzić. <clears throat> No teraz pokażę Wam yy, takie inne rzeczy. Postarałam się wziąć takie rzeczy, których nie pokazywałam wcześniej, żeby to się nie powtarzało, ale pewnie coś się może powtórzyć. <clears throat> No i zaczynamy może mydło w płynie hipoalergiczne, biały jeleń z Poleny. Mydło bardzo fajne. Ja ostatnio z, zmagam się, z, znaczy już teraz nie, ale zmagałam się z różnego typu alergiami skóry. Głównie tutaj skóry brzucha, no ale nie tylko. I postawiłam na, na, na taką bardziej naturalną, powiedziałabym, że nawet dziecięcą pielęgnację skóry. Wszystkiego tutaj też nie będę pokazywać. No w każdym razie nie jest to pielęgnacja, nie wiem, z mojego, że tak powiem, dobrowolnego wyboru, tylko po prostu taki, takie kosmetyki w tym momencie spra- sprawdzają się dla mnie idealnie, bo nie powodują żadnych reakcji alergicznych. Między innymi właśnie jest to ten y, biały jeleń. Jest bardzo fajny. Zapach ma bardzo delikatny, tylko tak jak tutaj widać, on jest bardzo płynny. To jest minusem, bo jak naciśniemy, to potrafi nam tak wystrzelić <laughs> z tej pompki, że no po prostu szybko dużo produktu może się w ten sposób zmarnować. Ale jak najbardziej godny polecenia. Dalej jest płyn do, kremowy płyn do higieny intymnej. <clears throat> To jest z kwasem hialuronowym nawilżający ziaja. I on ma dwieście mililitrów. Idealnie się sprawdza i on ma taką konsystencję. W ogóle bardzo ładnie pachnie i on jest taki białawy. Nie wiem, czy coś będzie widać. Pewnie już go miałyście. On jest bardzo... W ogóle ziaja, jeśli chodzi o intymne płyny do higieny. Są intymne płyny do higieny. Płyny do higieny <laughs> intymnej jest rewelacyjna. No więc tak, jeśli chodzi jeszcze o pielęgnację ciała, to tutaj głównie dla kobiet w ciąży, ale nie tylko. Polecałabym ten preparat. On jest dla dzieci, co prawda od pierwszego dnia życia. To jest mleczko z Hipa, jak pokazywałam je chyba w swoich zakupach. Mleczko jest fenomenalne, jest go trzysta pięćdziesiąt mililitrów, ono jest bez żadnych substancji zapachowych, bez olejków eterycznych, bez parabenów, bez surowców pochodzenia zwierzęcego. Jest świetnie tolerowane, mogę to potwierdzić na własnej skórze. Pomogło mi uporać się z alergią na brzuchu. <clears throat> Do tego stosuję jeszcze oliwkę pielęgnacyjną też od pierwszego dnia życia. Jej jest z kolei dwieście mililitrów, czyli tak po prostu sobie na zmianę. Czasami trochę tam, trochę tego, trochę tego sobie nałożę. Świetne są te produkty.
Z takich z pielęgnacji takiej złuszczającej stosuję taki preparat Ziaja Pro, preparat <laughs> silnie złuszczający z mikrogranulkami. Jest to program do pielęgnacji stóp, jest go tutaj dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Przebadany alergo-, alergologicznie i dermatologicznie. Jego się powinno stosować do stóp, z tym, że ja nie tylko go stosuję do stóp, ale nawet stosuję go tutaj do dłoni, jak sobie robię parafinę na przykład na dłonie, czy też na, tutaj na ręce, jak potrzebuję. <clears throat> Minusem niestety tego, tego preparatu jest to, że on się bardzo, tutaj widać na tym, na tej pompce, ta pompka jest cała zawalona tym, <laughs> tymi granulkami i po prostu one nie chcą już wychodzić z tej pompki. I ja po prostu za każdym razem muszę go odkręcać tutaj tą stroną i sobie tak wylewać na dłoń, bo ta pompka niestety mi się zapchała, próbowałam ją odepchać, no ale niestety nie udało się, nie wiem czemu. Tak, to by było to. Z lakierów do paznokci też właśnie tak jakoś mnie naszło na takie kolory naturalne, nie na takie kolorowe. I akurat mm, bardzo lubię ten Essence Nail Art Special Effect Topper. To mm, był kupiony kiedyś w... No ma taki delikatny połysk właśnie. Bardzo mi się podoba ten połysk. <clears throat> Był kupiony chyba w... albo w, w tym Douglasie, albo w Naturze, jakoś w takich sklepach. Fajny jest, bo też ma pędzelek taki dosyć ciekawy. Nie jest za cienki, ale też nie jest szeroki. Więc to jest mój ulubieniec. Zresztą miałam go w tym momencie na paznokciach. To są akurat dwie warstwy. E, czyli to by było to. Co jeszcze? <clears throat> Aha, jeśli jeszcze chodzi o alergię, to stosuję ten w razie konieczności. Stosuję ten sudokrem. Jest to ogólnie preparat przeznaczony do pielęgnacji skóry dzieci. Na przykład jak jest jakieś tam pieluszkowe zapalenie, <clears throat> podrażnienie tej skóry delikatnej, to polecany jest ten krem. Natomiast ja byłam kiedyś na <laughs> takiej wycieczce czy tam wyjeździe i mój znajomy wypił sobie <clears throat> sok, znaczy szklankę soku grejpfrutowego i strasznie po tym soku grejpfrutowym go wysypało na całej twarzy i posmarował się właśnie tym <laughs> i wszystko mu zniknęło. I od tamtej pory, jak zobaczyłam to na własnych oczach, jak to potrafi działać, to zaczę, po prostu zaczęłam to kupować i rzeczywiście w... jeszcze mnie ani razu nie zawiódł, także wszelkiego typu skórne alergie. Nie wiem, czy wszystkie, ale no, jakieś tam spowodowane kosmetykami na pewno wyleczy. Kolejny ulubieniec to jest mm, z Yves Rocher, jest to ten peeling roślinny do ciała z pudrem z pestek moreli sto pięćdziesiąt mililitrów. Przepiękny zapach. Ja po prostu tym zapachem jestem upojona, jest wspaniały. Dobrze się sprawdza do ciała, natomiast on nie jest do twarzy, bo może być za silny do twarzy. I to są takie delikatne, rzeczywiście sproszkowane te pestki <clears throat> tych moreli. No dla mnie ten peeling jest rewelacyjny, to jest najlepszy peeling, jaki miałam. Po prostu jest taka, jak to się mówi, zmysłów, poezja zmysłów? <laughs> Jak w reklamie. W każdym razie jest rewelacyjny. Mam jeszcze jeden i jak pewnie kiedyś mi się skończą, bo ja trochę je oszczędzam, bo jeszcze mam parę innych peelingów, to na pewno do nich powrócę. I teraz pokażę, aha, jeszcze jeden, jeśli chodzi o Yves Rocher, jest jeszcze jeden ulubieniec, to jest pianka do golenia i jest to pianka mousse, nie wiem jak to się czyta, Resej, czy nie wiem jak. W każdym razie, no, pokażę to sobie, zobaczycie. I jest to, jest to pianka do golenia, którym, która zawiera wyciąg z żeńszenia, właściwości, o właściwościach kojących. Co tu jeszcze mamy? Mm-hmm. Ostrza maszynki z łatwością poruszają się po skórze po użyciu tej pianki i tak dalej, i tak dalej. Mniejsza o to. Jeśli chodzi o mnie, to ja tą piankę uwielbiam. Jest to moja ulubiona pianka. W ogóle śmieszny jest aplikator, bo tutaj mamy takie kółko i Wam pokażę, jak to się śmiesznie wydobywa. Hmm. Mam nadzieję, że sobie w oczy nie prysnę. O. To, to jakby wokoło tego kółka ta pianka wychodzi, jest bardzo śmieszna, ale najważniejsze jest to, że ona jest po prostu tak skoncentrowana, jest tak sztywna, tak zbita. Ja po prostu uwielbiam tą piankę, ona jest przez to strasznie wydajna, nie spływa nam z nóg.
pod prysznicem. No po prostu jest rewelacyjna. Jak dla mnie to jest najlepsza pianka. Ona kosztuje około chyba dwunastu czy piętnastu złotych w Yves Rocher, ale często są na nią promocje i ja właśnie ją kupiłam z promocji. Kupiłam ją dla swojego partnera, ale, ale on teraz jakoś zapuszcza sobie zaraz, co mi się, co, co mi się zresztą bardzo podoba. W każdym razie przejęłam sobie ja tą piankę i, i już na pewno no, będzie ciężko mi znaleźć jakiegoś następcę tej pianki, bo ta pianka jest rewelacyjna. I teraz dwie takie rzeczy do higieny, że tak powiem, jamy ustnej. Pierwsza to jest szczoteczka. To jest szczoteczka Oral-B, jest to chyba ten najprostszy model, nawet nie wiem jaki. Szczoteczka, znaczy zawsze stosowałam szczoteczkę zwykłą, tradycyjną, natomiast od kiedy mam tą, to ja sobie już, już sobie nie wyobrażam mycia zębów szczoteczką tradycyjną. Oczywiście nie dostałam jej <laughs> do przetestowania ani nic z tych rzeczy. W każdym razie tutaj mamy te wymienne główki, to jest akurat główki czy głowice. To jest akurat ta tradycyjna, są jeszcze tam wybielające, do takiego większego ścierania, do tak, bardziej takie miękkie, do wrażliwych dziąseł, no różnego typu są. To był mój ulubieniec miesiąca, zdecydowany. I płyn do płukania jamy ustnej Eludril, dwieście mililitrów, akurat to jest opakowanie, jeszcze są opakowania pięćset mililitrowe. Tutaj oczywiście nalewamy sobie do tego pojemniczka piętnaście mililitrów tego płynu, uzupełniamy wodą do kreski i płuczemy tym jamę ustną. Jeżeli ktoś miał usuwane ósemki lub w ogóle jakiekolwiek zęby miał usuwane lub miał jakieś zabiegi robione przez chirurga dentystycznego, związane wiadomo tam z przecinaniem dziąsła i tak dalej, no różnie bywa, lub jakieś stany zapalne właśnie dziąseł, czy też podczas jakiegoś tam leczenia kanałowego i tak dalej. Po prostu w tych sytuacjach ten płyn to jest najlepszy płyn, jaki ja do tej pory miałam. Usuwaną miałam ósemkę, powiem Wam, jakieś cztery chyba lata temu. Ten płyn wtedy mi pomógł. Teraz obecnie niestety borykam się z... Miałam taki ropień przy dziąśle, co, co było spowodowane po prostu złym leczeniem jednego z zębów. No ale mniejsza, z, mniejsza o to. W każdym razie ten płyn jest rewelacyjny, on po prostu przywraca nam całą jamę ustną do, do ładu. Co jest ważne, on też tutaj zawiera chlorheksydynę, która jest odka-, jakby ma za zadziałanie właśnie odkażające takie um, dezynfekujący na jamę ustną. Ten płyn jest po prostu rewelacyjny, jest moim ulubieńcem i yy, mam, yy, <laughs> mam ten z Colgate, ten czerwony. To tamten to jest po prostu jedna wielka porażka w porównaniu z tym. Co prawda nie jest tani, bo kosztuje dwadzieścia złotych za dwieście mililitrów. Ale tak jak mówię, jeżeli ktoś no, ma jakiś... Jest w momencie, że musi bardziej zadbać o ten, o tą jamę ustną, to ten płyn polecam jak najbardziej. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich.